Witam Was bardzo serdecznie w ostatnim filmie z serii podsumowań. Będzie to trzeci film, były ulubieńcy roku 2014, jeśli chodzi o kolorówkę, o pielęgnację, a w chwili obecnej chciałabym tak podsumować ogólnie ten rok 2014, tak ze strony niekosmetycznej, od strony filmów. Chciałabym Wam powiedzieć też, jakie mam plany, jeśli chodzi o kanał na rok 2015, więc jeśli jesteście zainteresowani tym tematem, to zachęcam do oglądania dalszej części filmu. Będę posiłkowała się kartką, na której spisałam sobie takie najbardziej ważne moim zdaniem wydarzenia roku 2014, jeśli chodzi o YouTube i o moją osobę, więc rozpocznę od tego, ile filmów w 2014 udało mi się nagrać i podliczyłam je sobie na szybciutko i wychodzi na to, że nagrałam 122 filmy w roku 2014. Myślę, że jest to bardzo duża liczba, tym bardziej, że nadgoniłam tą liczbę grudniem, ponieważ w grudniu był taki dosyć intensywny okres, jeśli chodzi o ilość filmów, które dla Was wgrywałam, ponieważ może nie zrobiłam całego grudnia takiego typowego vlogmasa, ale od 11 grudnia do 31 grudnia wgrywałam dla Was codziennie jeden film. Myślę, że 122 filmy to bardzo dużo, tym bardziej, że prowadzę drugi kanał Okiem Matki, na który staram się wgrywać przynajmniej raz w tygodniu film, więc do tej liczby dochodzą też filmy, które nagrałam na tamten kanał, więc powiem Wam szczerze, że jest to naprawdę duży wyczyn, tym bardziej, że mam dużo obowiązków takich domowych swoich, mam również dziecko, które jest na pierwszym miejscu, więc tutaj zawsze musiałam wygospodarować sobie jakoś czas, aby nagrać film, aby go złożyć i żeby go wgrać i też administrować, że tak powiem, ten film, komentarze i tak dalej, więc tutaj pod tym względem rok 2014 był bardzo, bardzo bogaty i pracowity. Myślę, że 2015 będzie jeszcze bardziej pracowity, ponieważ mam mnóstwo już pomysłów na filmy, które już sobie spisuję na karteczkę, aby nic mi tutaj, wiecie, nie uleciało z głowy. Jeśli chodzi o inne rzeczy, w temacie filmów może już od razu powiem, wymyśliłam aż 3 tagi, które powiem Wam, że cieszyły się jedne bardziej powodzeniem, inne mniej. Mam na myśli tag domowy, który został przekształcony w trakcie tagowania przez inne dziewczyny jako tag perfekcyjnej pani domu, ale docelowa nazwa był to tag domowy. Wymyśliłam 10 pytań, na które bardzo chętnie dziewczyny odpowiadały i z tego miejsca dziękuję Wam bardzo serdecznie za te odpowiedzi, ponieważ mogłyśmy się dzięki tym pytaniom poznać z troszeczkę innej strony, więc ten tag cieszył się bardzo dużą popularnością. W okresie świątecznym wymyśliłam nowy tag Christmas Time Tag, na które odpowiedziało też kilka dziewczyn. Myślę, że w następnym roku może być bardziej popularny, ponieważ opublikowałam go dosyć późno, więc tutaj nie wszystkie dziewczyny go zauważyły i postanowiły nakręcić odpowiedzi na te pytania. Kolejnym, trzecim takim powiedzmy tagiem był strój za 100 zł. Otagowałam bardzo dużo dziewczyn, lecz jednak tylko Big Beautiful Lulu nakręciła swoją odpowiedź na ten tag, więc na pewno te wszystkie filmy, o których Wam będę mówiła w tym filmie, znajdziecie na dole w opisie filmu i na Okiem Matki, na moim drugim kanale również wymyśliłam nowy tag mamą być, więc jeśli jesteście mamusiami i chcielibyście odpowiedzieć na chyba 10 pytań tam jest zawartych, to serdecznie Was zapraszam, również podlinkuję Wam ten film na dole. Poza tym pierwszym punktem, który taki sobie tutaj wyszczególniłam, są loki z opaski. <laughs> Rok 2014 upłynął mi pod kątem loków z opaski. W momencie, kiedy ja dowiedziałam się o tej formie kręcenia włosów bez użycia ciepła i zobaczyłam, jak pięknie moje włosy współpracują i jak pięknie się układają po tej formie zakręcenia, że tak powiem, to po prostu praktycznie raz w tygodniu miałam zrobione tego typu loki. W co drugim filmie miałam takie loki, ponieważ robi się tą fryzurę bardzo szybko, bardzo efektownie wygląda, tak człowiek schludnie i tak dalej, nie jakaś taka szopa na głowie i tak dalej, jaką zazwyczaj mam po umyciu, więc w ten sposób najczęściej stylizowałam swoje włosy. Oczywiście jest na ten temat film, który znajdziecie w opisie na moim kanale, więc bardzo Was zachęcam, jeśli macie tak jak ja podatne włosy na kręcenie, to to jest rewelacyjny sposób, aby wyglądać jak gwiazda Hollywood. Poza tym zrobiłam bardzo, ale to bardzo dużo zamówień z Avonu. Praktycznie raz w miesiącu był haul związany z Avonem, bardzo dużo tych kosmetyków zamówiłam, więc tutaj pod tym względem jeszcze mam dosyć spory zapas kosmetyków do przetestowania, więc prędzej czy później o nich usłyszycie. Poza tym biegałam w okresie wiosennym, tak, wiosenno-letnim i też w jesiennym. Biegałam sobie razem z moim mężem na zmianę. Była to bardzo przyjemna forma aktywności fizycznej, ponieważ nakładałam słuchawki, słuchałam mojej ulubionej muzyki i biegałam sobie w bardzo przyjemnym plenerze. Biegałam oczywiście z Endomondo, robiłam naprawdę bardzo spore kilometry jak na mnie, ponieważ starałam się, żeby każdy taki bieg kończył się 5-kilometrowym wynikiem, więc tutaj bardzo mi to dużą przyjemność sprawiało to bieganie. W temacie takim kosmetycznym nowością były hybrydy. Hybrydy zamówiłam sobie chyba w drugiej połowie roku. Raz byłam u kosmetyczki na tym, powiedzmy, zabiegu, na tym manicure.
I po prostu zachwyciło mnie to, że przez 2 tygodnie mam z głowy malowanie paznokci. Mnie bardzo szybko paznokcie odpryskiwały takim klasycznym lakierem, więc hybrydy były moim wybawieniem. Zamówiłam sobie zestaw na Allegro, jest to teraz bardzo popularne, więc na moim kanale również znajdziecie film z przygotowaniem hybryd w domu i również ich ściąganiem. I naprawdę w chwili obecnej mam teraz takie szare hybrydy na paznokciach, które robiłam sobie wczoraj w nocy o 1:00 i które będą mi się trzymać na pewno 1,5 tygodnia, zanim mi nie odrosną tutaj od nasady. Jest to naprawdę wybawienie dla każdej matki. Serdecznie Wam polecam pięknie wyglądające, trwałe paznokcie i nie musicie sobie już nimi zawracać głowy. Mam tutaj jeszcze kilka punktów związanych stricte z nagrywaniem filmów. Nowe tło, jest to kącik, który bardzo, bardzo lubię, ponieważ jest taki zawsze zadbany w moim domu, że tak powiem. Mogę Wam też tak napomknąć, że w nowym roku 2015 to tło jeszcze się zmieni, ale to już w drugiej połowie, myślę, roku, więc na pewno to zauważycie. Poza tym, moi drodzy, cóż ja tu jeszcze mam? Aha, przeszłam na nowy edytor filmów. Możecie zobaczyć, że moje filmy są w zupełnie inny sposób edytowane. Przeszłam z darmowego Windows Movie Makera na bardziej profesjonalny program Sony Movie Studio Platinum 12.0, jakby ktoś był bardziej zainteresowany. Jestem z tego programu bardzo, ale to bardzo zadowolona. Daje mi naprawdę wiele możliwości robienia filmów w troszeczkę inny sposób, który jest bardziej przyjemny dla oka. On pomaga mi również zedytować kolory i tak dalej, więc w filmie, więc mogę sobie tutaj się jeszcze wspomóc dodatkowo. Mogę edytować film na kilku ścieżkach. W jednym z vlogów w grudniu Wam pokazywałam, jak wygląda edycja takiego filmu, ale również tak sobie pomyślałam, jeśli bylibyście ciekawi, to nagrałabym Wam taki vlog, film instruktażowy, jak wygląda nagrywanie filmów od początku do końca, więc tutaj myślę, że w tym roku taki film na pewno się pojawi. Myślę, że będzie przydatny nie tylko dla vlogerów, którzy nagrywają i chcieliby coś zmienić w swoim trybie takiego nagrywania, ale również dla osób, które zastanawiają się nad utworzeniem kanału, więc mam nadzieję, że ten film będzie pomocny. Pozostawając nadal w temacie mojego kanału, chciałabym Wam powiedzieć, że powstanie nowa seria filmów, którą sobie tutaj wymyśliłam i którą będę, mam nadzieję, współtworzyć razem z Wami, ponieważ nie jestem taka łebska, jeśli chodzi o triki współczesnej pani domu. Tak będzie się nazywała ta seria, w której chciałabym przygotowywać dla Was kilka trików, sprawdzać takich kilka trików domowych, które można zastosować w awaryjnych sytuacjach. Pierwszy film stworzę ja, a później Wy pod tym filmem będziecie podawać swoje pomysły, triki i tak dalej. Ja będę je testować, nagrywać filmy z i z tym, jak działają te triki, więc mam nadzieję, że ten film będzie dla Was zarówno przydatny, jak i fajnie się oglądał. Poza tym chciałabym nagrywać więcej vlogów. Widzę, że ta tematyka bardzo Was interesuje, jak wygląda taki nasz zwykły, codzienny dzień, bądź niezwykły, kiedy wyjeżdżamy gdzieś na jakieś wycieczki, więc będę zabierać ze sobą kamerę i Wam to wszystko dokumentować. To też będzie dla mnie taka pamiątka, jak po 10 latach odpalę sobie jakiś archiwalny film i zobaczę, jak wyglądałam, co robiłam w tym czasie z moją rodziną, więc to jest również taka fajna forma pamiętnika. Poza tym przypominam Wam, że filmy będą ukazywać się na tym kanale w każdą środę i niedzielę. Postaram się być systematyczna, w razie możliwości może jakiś film bonusowy w tygodniu się trafi, ale no tak jak Wam mówię, prowadzę jeszcze drugi kanał, więc w tygodniu muszę nagrać 3 filmy, więc jest to dosyć spora praca i muszę wygospodarować dosyć sporo czasu, aby to wszystko ogarnąć, ale w każdą środę i niedzielę na pewno możecie liczyć na film. Poza tym, jeśli chodzi o moją osobę już, oczywiście chciałabym, tak jak każdy, zrzucić kilka nadprogramowych kilogramów, a tak naprawdę jest to kilkadziesiąt, że tak powiem, no co najmniej 10 kilogramów chciałabym zrzucić, ponieważ już osiągnęłam jakiś fajny efekt, który mnie zadowalał, jednak przyszedł czas, kiedy odpuściłam sobie ćwiczenia i to był największy mój błąd, ponieważ tak naprawdę wróciłam do punktu wyjścia i tak naprawdę od początku muszę zacząć ćwiczyć, na nowo się motywować i tak dalej, ale wiem, że w momencie, kiedy już postanowię i zacznę ćwiczyć i uważać na to, co jem, to już nie odpuszczę i naprawdę osiągnę swój efekt i będę go utrzymywać już, ponieważ to bez sensu jest wylewać z siebie hektolitry potu, siły i tak dalej, aby potem to wszystko zaprzepaścić, więc to jest po prostu w moim stylu. Już nie jeden raz podejmowałam próby zrzucenia zbędnych kilogramów i powracałam do punktu wyjścia, więc mam nadzieję, że w tym roku mi się to uda i za rok zobaczycie moją twarz bardziej szczupłą i ogólnie lepiej wyglądającą. Poza tym chciałabym wypracować swój styl, chciałabym zmienić swoją szafę, może jak już zrzucę te zbędne kilogramy, no to będzie to fajny czas, aby zmienić swoją szafę, ponieważ no, po moich strojach dnia <laughs> możecie zauważyć, że mam problemy ze stylem, nie zawsze udaje mi się złożyć ten strój tak, aby raz pasował do mojej sylwetki, dwa jakoś fajnie się prezentował i kogoś inspirował, więc pod tym względem chciałabym popracować w roku 2015. I poza tym, moi drodzy, pominęłam znowu najistotniejszą kwestię, <laughs> najistotniejszą tak naprawdę zmianę w moim wyglądzie w 2014 roku, jakie były różowe włosy. To wszystko widzieliście na moich filmach, jak one się zmieniały i tak dalej. Rozpoczęłam moją przygodę z różowymi włosami od zafarbowania ich taką profesjonalną farbą z sklepu fryzjerskiego, potem przeszłam na pianki Venita, o których film będę nakręcać za chwilę po tym, kiedy skończę nagrywać dla Was ten, więc wszystko na temat tych pianek i tej koloryzacji będziecie mieć skompensowane w jednym filmie, więc tutaj różowe włosy też był to hicior roku 2014. Nie każdemu się ta zmiana podobała, coraz częściej dostaję komentarze, że mam już sobie odpuścić ten kolor i po prostu spoważnić, bo nie przystoi to matce, osobie dorosłej, kobiecie dorosłej mieć tego typu kolor włosów. Lecz ja jestem z tej zmiany bardzo zadowolona, ponieważ czułam się inaczej, wyróżniałam się na tle tej szarej rzeczywistości i po prostu też ten kolor podbijał mój kolor włosów i ten kolor podbijał też kolor moich oczu. Również czułam się bardzo fajnie, ponieważ skomponowałam moje stroje również z zupełnie innymi kolorami materiałów i tak dalej, których wcześniej nie lubiłam i które fajnie współgrały z tym kolorem. Mam tu na myśli przede wszystkim kolor niebieski, który z tym różem po prostu prezentuje się fantastycznie. No teraz, jak widzicie, mam dosyć spory odrost, nowa farba już czeka, więc już za kilka filmików zobaczycie mnie w nowej osłonie. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jeszcze tak mi się przypomniało odnośnie moich postanowień noworocznych. Chciałabym być lepszą panią domu, być bardziej zorganizowaną osobą, jeśli chodzi o raz porządek w domu, dwa to wszystko, czym powinna się perfekcyjna pani domu zajmować. Chciałabym naprawdę w tym temacie się bardzo, bardzo poprawić i trzymajcie za mnie kciuki, jeśli macie jakieś triki i tak dalej, to dajcie mi znać mniej więcej. Mam plan, jak to zrobić, więc mam nadzieję, że uda mi się go zrealizować. Poza tym w roku 2015 chciałabym się bardziej rozwinąć kulinarnie. Ostatnio ten temat jest w naszym domu bardzo popularny. Z moim mężem lubimy odkrywać nowe smaki, tworzyć nowe potrawy i tak dalej. Możecie efekty tych zabaw widzieć na Instagramie w zdjęciach naszych posiłków, więc tutaj chcielibyśmy z mężem się zdecydowanie rozwinąć w tym temacie i być może w następnym 2016 roku, jeśli jeszcze MasterChef będzie jeszcze nagrywany, to być może się uda mi zgłosić do tego programu, więc taki mam plan, aby się rozwinąć kulinarnie w roku 2015. No i by to było tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o to podsumowanie. Oczywiście się pewnie rozgadałam, był to taki troszeczkę chaotyczny film, ponieważ tylko wypisałam sobie moje złote myśli na kartkę i tutaj mogłam je troszeczkę bardziej poszeregować, ale mam nadzieję, że mimo wszystko oglądało się Wam ten film przyjemnie i że podpowiecie mi też kilka innych tematów na filmy, ponieważ filmy nagrywam dla Was, one mają być przydatne dla Was, więc Jeśli macie jakiś pomysł, zapodajcie go tutaj pod filmem w komentarzach. Ja na pewno go uwzględnię i jak najlepiej się do jego przygotowania przygotuję i dla Was go nakręcę, więc z tego miejsca chciałabym Wam serdecznie jeszcze raz podziękować za cały ten rok 2014, który ze mną spędziliście, za wszystkie komentarze, subskrypcje i te odsłony filmów, więc naprawdę jeszcze raz się powtórzę, bez Was nie byłoby mnie. Mam nadzieję, że będziemy dalej fajnie się bawić na tym moim kanale głównym i moim drugim kanale mamuśkowym Okiem Matki, więc wszystkie linki zawsze znajdziecie na dole pod filmem. Ja bardzo lubię Wasze komentarze, odpowiadać na nie i tak dalej. To jest tak naprawdę sens całego tego nagrywania, te Wasze komentarze, interakcje z Wami i tak dalej, więc pod tym względem dziękuję Wam serdecznie jeszcze raz za uwagę i widzimy się już w kolejnym filmie, za który nagrywanie zabieram się właśnie w tym momencie. Trzymajcie się, pa pa!